W tym ćwiczeniu mięśnie brzucha się skracają i rozciągają. Mając to na uwadze, nie możemy napinać mięśni brzucha tak jak to robimy podczas pracy izometrycznej tych mięśni, czyli wtedy, kiedy mięsień się ani nie rozciąga, ani nie skraca. Przykładem pracy izometrycznej mięśni brzucha jest plank, w którym mięśnie brzucha ani się nie skracają, ani nie rozciągają, a mimo to generują siłę, co nazywamy właśnie pracą izometryczną. Jeżeli napniemy brzuch i tym samym kręgosłup nie będzie mógł się zgiąć, to ciało zegnie się w stawie biodrowym. Ten błąd sprawi, że ćwiczenie będzie docelowe na mięśnie zginające biodro, a nie na mięśnie brzucha. Pomyśl o tym, aby możliwie jak najmocniej się zgarbić, chcąc dotknąć łokciami kolan. Zauważ, że przy napiętym brzuchu stopień zgięcia tułowia nie zmienia się pomiędzy początkiem a końcem powtórzenia, co jest równoznaczne z tym, że pracę wykonują mięśnie odpowiadające za zginanie stawu biodrowego, aniżeli mięsień prosty brzucha, który odpowiada za zgięcie kręgosłupa. W poprawnej wersji zaczynamy od neutralnej pozycji kręgosłupa, a kończymy w pozycji mocnego zgięcia. Aby to sobie lepiej zobrazować, to allachy to tak naprawdę spięcia brzucha, które robimy na podłodze, tylko że wykonywane w powietrzu. W związku z czym, wykonując allachy, postaraj się odwzorować ruch, który zachodzi podczas wykonywania spięć brzucha leżąc na podłodze, ponieważ w wersji leżąc nie mamy innej możliwości wykonania ćwiczenia, niżeli poprzez duże zgięcie kręgosłupa, które chcemy osiągnąć wykonując wersję na wyciągu. Jeżeli podoba Ci się sposób, w jaki przekazuję wiedzę, to zachęcam Cię do zapoznania się z ofertą w wyróżnionej relacji na moim Instagramie. Możesz znaleźć tam atlas mojego autorstwa, gdzie znajduje się ponad osiemdziesiąt ćwiczeń, które pomogą Ci osiągnąć Twoją wymarzoną sylwetkę. Natomiast jeżeli szukasz profesjonalnej opieki trenerskiej, to na moim Instagramie znajdziesz szczegółowy opis tego, jak pomagam moim podopiecznym zrealizować ich cel. Nie czekaj na idealny moment, tylko zrób pierwszy krok w stronę swojej wymarzonej sylwetki, wysyłając mi ankietę wstępną na maila znajdującego się na samym dole tego dokumentu.